Dlaczego Bóg dopuszcza do rozlewu krwi na Bliskim Wschodzie? Taki jest temat dzisiejszego naszego spotkania. Zapraszam Was serdecznie, moi drodzy. Jak donosi brytyjski dziennik Guardian, przeprowadzony siódmego października atak palestyńskiej organizacji terrorystycznej Hamas na Izrael, skutkujący śmiercią ponad tysiąc czterystu osób, został zorganizowany w tajemnicy przed większością bojowników tego ugrupowania, a działania terrorystów opierały się na ustnych rozkazach. Czytamy dalej w artykule. Pierwsze polecenia wydano przed godziną czwartą rano, by każdy, kto uczestniczył w regularnych sesjach szkoleniowych, udał się na modlitwę o świcie. Rekonstruuje wydarzenia Guardian. Godzinę później przekazano nowe ustne instrukcje, by przynieść posiadaną broń oraz amunicję do określonych punktów orientacyjnych, jednak nadal nie powiedziano nikomu, co się wydarzy. Decyzja o wydaniu ustnych instrukcji tysiącom bojowników Hamasu rozproszonych wśród dwa przecinek trzy miliona mieszkańców strefy Gazy miała na celu zmylenie izraelskich systemów nadzoru i ukrycie informacji na temat tego, co może się wkrótce wydarzyć przed siecią izraelskich szpiegów. O godzinie szóstej rano przekazano spisane już rozkazy, by wszyscy udali się szybko do wyrw w płocie granicznym otaczającym Gazę, które zostały właśnie wysadzone lub rozbite i zaatakowali izraelskich żołnierzy oraz cywilów po drugiej stronie. Ponadto do strefy Gazy wprowadzono ponad dwieście czterdzieści zakładników, w tym ponad osiemdziesięcioletnich seniorów i co najmniej trzydzieści trzy dzieci, spośród których dziesięcioro nie skończyło jeszcze pięciu lat. Uważa się, że pierwotnym, pierwotnym celem nie był festiwal muzyczny w Reim, gdzie zginęło ponad dwieście sześćdziesiąt osób. Czyli widzimy, moi drodzy, co tak naprawdę wydarzyło się w Izraelu, kiedy Hamas dokonał właśnie tego ataku. Tak jak widzimy, był to zorganizowany w zupełnej tajemnicy atak, tak? I był on już przygotowywany od dawna.
Yy, moi drodzy, dlaczego Bóg dopuszcza właśnie w tej chwili na Izraelu właśnie to cierpienie i dlaczego dopuszcza na przelew krwi w tej chwili? Mamy to wyraźnie napisane w Księdze Prawdy o właśnie dwóch świadkach z Apokalipsy, z Księgi Apokalipsy, którzy właśnie będą y, jednym właśnie z tych świadków będą właśnie Żydzi. I w orędziu z piętnastego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku czytamy: Wy, moi wyznawcy, jesteście jednym z dwóch świadków, o których mowa w Księdze Apokalipsy i którzy będziecie chronieni z nieba. Moje słowo dane wam, moja reszta Kościoła może być odrzucone jak zwłoki, ale moje słowo nie umrze na wieki. Żydzi będą drugim z tych dwóch świadków. Dwie lampy są moimi chrześcijańskimi kościołami, tradycyjny prawdziwy Kościół i ci moi wyznawcy, którzy zostaną odrzuceni przez fałszywego proroka. Dwoma drzewami oliwnymi są Izrael Starej Jerozolimy i Nowy Izrael. Ci Żydzi w końcu poznają, że ja jestem Mesjaszem i głoszona przez nich prawda również będzie odrzucona przez fałszywego proroka i Antychrysta i wyrzucona jak gnijąca padlina. Powtarzam jednak, to wybrane plemię nie umrze. Oba będą czuły się pokonane, ale tak w istocie nie będzie, bo to wy uformujecie wraz ze wszystkimi innymi religiami jedyny prawdziwy Kościół, Nową Jerozolimę, który powstanie z popiołów. To prześladowanie nie potrwa długo i będziecie mieli wielką siłę i ochronę. Otrzymacie pomoc i wielu przywódców powstanie pośród was, by was przeprowadzić przez ten okres. Kolejne orędzie mówi właśnie, iż pamiętajcie, ta wojna zostanie wygrana przez moją resztę Kościoła na ziemi. Jest to orędzie z jedenastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Moja reszta Kościoła szybko się zbierze i rozrośnie się po świecie, a modlitwy będą łączyć ich jako jeden święty Kościół. Poślę pomoc każdemu z moich dwóch kościołów, moich dwóch świadków na ziemi. Wówczas powstaną i będą odważnie głosić prawdę w każdym zakątku świata. Mój głos będzie brzmiał jak grzmot, a ci, którzy naprawdę mnie kochają, bez wątpienia mnie rozpoznają. Łaski Ducha Świętego będą rozpalać dusze moich żołnierzy, a oni będą maszerować naprzód i pomagać mi zbawić ludzkość. Raduj się, moja armio, gdyż zostałaś pobłogosławiona, aby zostać wybraną do tego chwalebnego zadania.
I właśnie ogień, ten ogień zostanie również rzucony na wrogów tej ziemi i na tych, którzy prześladują tych dwóch świadków. Czyli właśnie widzimy, że ci wszyscy, którzy otaczają Izrael w tej chwili, będą mierzyli się właśnie z ogniem od, od Boga, który nadejdzie. Jest to orędzie z dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. Pieczęcie zawarte w Księdze Apokalipsy już zostały otwarte. Teraz, gdy zostały one otwarte, ogień będzie walczył z ogniem, ponieważ wybucha ogień nienawiści, kiedy bestia się przygotowuje. Mój ojciec wyleje ogień na ziemię. To nie będzie tylko wojna duchowa. Ziemia będzie wstrząsana, będzie pękać i spali ją ogień, gdy mój ojciec wymierzy kary po to, by opóźnić działania tej złej grupy. Niech ci, którzy idą na oślep za kłamstwami, które zostały narzucone światu przez złego ducha, boją się mocy mojego Ojca. Odpłaci On za każdy niegodziwy akt przeprowadzony przez kogokolwiek z was, świadomie czy nieświadomie, gdy oddajecie hołd wrogom Boga. Moc dana moim dwóch, dwóm świadkom, Kościołowi chrześcijańskiemu i domowi Izraela, będzie oznaczała, że ogień wyleje się z ich ust, gdy będą rozprzestrzeniali płomienie Ducha Świętego. Ten ogień zostanie również rzucony na wrogów tej ziemi i na tych, którzy prześladują tych dwóch świadków. Nie lekceważcie walki o duszę, gdyż będzie ona straszna dla tych, którzy zaprzeczają Słowu Bożemu. Ci, którzy je podtrzymują, będą chronieni tak, aby głoszona przez nich prawda mogła być przekazywana tym, którzy nie mają pojęcia, co spadło na ludzkość. Musicie więc przyjąć moje łaski, abyście mieli siłę, jakiej potrzebujecie, by walczyć w mojej armii tak, abym mógł położyć kres niegodziwości. Wasz Jezus. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie mojego materiału. Myślę, że słowa Jezusa Chrystusa są jednoznaczne i musimy być gotowi na to, że właśnie tych dwóch świadków będzie przechodziło ostatnie ukrzyżowanie Jezusa Chrystusa właśnie na tutaj na ziemi. I my jako Armia Reszty mamy się modlić codziennie, aby to wszystko to prześladowanie było oczywiście jak najmniejsze, w jak najmniejszym stopniu, aby Jezus Chrystus mógł uratować nasze dusze przed tym wszystkim, co nadchodzi, i dać nam swoje błogosławieństwo, swoje błogosławieństwo na każdy dzień. Ja się już Wami żegnam.
Dziękuję serdecznie Wam jeszcze raz. Bardzo proszę o udostępnienie, jeżeli Wam się spodobało oczywiście. I zapraszam do kolejnych materiałów. Z Panem Bogiem, bo kto jak nie Bóg.